Witam wszystkich, dzisiaj znajdujemy się na serwerze PsychoMC.
Jest to serwer typu hardcore.
No.
Dokładnie. Hardcore survival.
No i jeżeli zginiesz, otrzymujesz bana na 7 dni.
Tu gdzie...
Odbanować się możesz SMS-em za 2 piątkę. Szczegóły na stronce, wszystkie. Więc tak, troszkę się tu przejdziemy po serwie.
Tak, akurat tam, gdzie byliśmy na początku, był to spawn.
No, tam się respimy na początku.
Tak.
Co tu ciekawego można?
Tak.
To jest taka, no,
Do połowy.
Restauracja.
Do połowy.
restauracja, ubijarnia.
<laughs> No.
No dokładnie.
Tutaj mamy domek wymian między graczami.
Tak.
Co tu jeszcze ciekawego jest?
Do piramidy, escape, escape.
Tam jest... W piramidzie jest oczywiście parkour.
No. Nie escape, tylko parkour.
No to parkour.
Chodźcie, pokażemy.
Haziel, haziel, haziel.
Chodźmy jeszcze do mapy.
Chodźcie na dół, pokażemy ten, chodźcie. Ja idę pokazać parkour.
Bardzo przyjemnie się tutaj gra. Dużo ludzi przede wszystkim. Jest kogo ubijać. Wgrany anty-X-ray.
Tak, przez pana Kuksuna.
No i którego pozdrawiamy.
Tak.
Bardzo administracja.
Dokładnie.
Pro Pawlo, Coxons, Admir.
Tutaj mamy tego parkura. Nie jest łatwy, ale nie jest też trudny. Da się go przejść, ale no, trzeba mieć szczęście.
No i co jeszcze jest? Najważniejsze, że jest non-premium.
Tak,
Tak.
Oczywiście.
wszyscy gracze mogą być zadowoleni ze względu na to, no, że jest non-premium, nie?
Każdy może wejść.
Chodźcie teraz na dziki zachód.
Lasek publiczny, nie trzeba się wysilać, żeby tam biec gdzieś,
Chodźcie na dziki zachód.
Tak, zaraz pokażę lasek publiczny.
bo już mapy wytepione.
O, akurat konsola kogoś skikowała na 5,5 minuty.
AFK. Że zajmował ten gracz.
Tutaj mamy studnię, do której można wrzucić itemy jakieś niepotrzebne, a tutaj można zbierać je.
A wypłyną one tutaj.
Czyli na przykład wyrzucicie sobie, dajmy na to diamentowy miecz, ja nie będę wyrzucał, i wylatuje tam, no, zademonstruję na mięsku.
Chodźcie na... No.
I leci? O, wyleciało mięsko, dobra.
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 Chodźcie.
Tutaj jest przejście do Netheru pod wielkim gastem.
O, chodź, chodź, muszę coś pokazać fajnego. Co to jest?
Gdzie? Ale gdzie?
Chodź, no obróć się.
Dobra.
Chodź. Coxons ostatnio zbudował
Dziki zachód.
Wejście na dziki zachód.
Dziki Zachód.
Wbijamy.
I tutaj od razu po wejściu na ten dziki zachód można się od razu bić.
Wbijamy. Można się bić. Proszę, zademonstrujmy.
Zademonstruję.
Ała, ała.
Dobra, wiem, można się bić, ała.
Tak.
<laughs> Chociaż mi nic.
No to wybijamy.
I tutaj jest wyjście z tego.
Tu jest wyjście. Tak, tu jest wyjście.
Oczywiście mapa jest ograniczona, nie można za jakiś tam teren wychodzić.
Bardzo fajne miasto.
Tam chyba 3 czy 5 kratek za domki. Ale no ogólnie tam da się nieźle pozaciepywać ludzi.
Tak.
Co tu jeszcze mamy?
No to ten, może pokażemy to.
O, zapadnia. Zapadnia na ludzi. Co tu mamy?
Mamy jeszcze drzwi. O, a chodź, ktoś się topi, chodź. Akurat ktoś się topi.
Ktoś się topi?
Tak, chodź, idziemy.
O, i tutaj właśnie pułapka, która dusi.
Tak.
Coś tam pada?
Jakiś Rubik.
No, tutaj piszę. Pułapka na moby użyta przez SKKF-a na graczy. No.
Nie miał nic akurat. No dobra. To co tu jeszcze możemy pokazać? O, mniej więcej tak wygląda mata anty-X-ray. Mniej więcej tak się wyświetla, jak tutaj jest zademonstrowane.
Nie wiem.
No jeszcze teren non-PvP, PvP.
Mniej więcej. Tak.
Na spawnie nie możemy się bić. To jest zauważalne.
Za podpalanie, za wszelkiego rodzaju podpalanie na spawnie, nie wiem, co jest kick, czy ban na jakiś czas, czy ban na zawsze.
Ban chyba. Ban na 2 godziny.
No.
No. Tak.
Czekam, może kogoś... Wow, siema mnie chce bić.
Albo
Electronics.
jak ja strzelałem w Coxona, to mnie zabił. <laughs> Kolejne pozdrowienie dla Coxona, znowu. <laughs> Ale nie, takie dobre.
Co jeszcze tutaj mamy takiego ciekawego?
Ciekawego, ciekawego.
Ogólnie ciekawe to jest, można tyle emocji. To jest gra przede wszystkim emocji. To jest... Z kolegami tu się najlepiej gra, z przyjaciółmi.
Tu się walczy o wszystko. O, a tutaj właśnie Coxons, czekaj,
Sojusze, sojusze i te
Gildie. W ogóle...
napiszemy Coxons, przywitaj się.
<laughs>
No przywitaj się, nie bądź.
Nie wiem, co ty, Kokson czasu nie ma na takie sprawy.
O,
O,
Aloha.
aloha.
aloha, tak, super.
Tak.
Powitał się. <laughs>
O, i trzeci raz pozdrawiamy. W każdym bądź
Tak.
Trzeci raz.
razie. <laughs> No dobra, no to chyba tyle.
Dobra.
Zapraszamy serdecznie.
A, jeszcze tutaj jest jeszcze jedna takie coś, nie wiem, to jest jakieś coś tam. Coś ktoś.
No.
Co? Coś ktoś.
Zbudowane przez coś. Zbudowane przez Coxona.
Aha, fajne to jest. No
Jakieś
Ej, idziemy
dobra.
6 dni temu.
te.
No.
Popatrz do góry. Popatrz do góry.
No, koksu.
Leci koksu. No to tak, to by było na tyle.
I czwarte pozdrowienia.
Zapraszamy na ten serwer. W linku, Boże, w opisie podamy namiary na serwer oraz stronkę internetową.
Tak. Tak.
No i to by było chyba na tyle. Serdecznie zapraszamy.
Tak.
Cześć.
Cześć.
Nark.